Kolekcjonowanie gier to naprawdę fajne hobby. Zaczynasz od zbierania tytułów na swoją aktualną platformę, potem zdobywasz gierki, które przenoszą twą duszę utęsknioną do tych słusznie minionych czasów beztroskiego dzieciństwa i później, zanim się obejrzysz, na twojej półce lądują dwie kopie Wu-Tang Taste the Pain na P S X-a. Każdy szanujący się kolekcjoner wie jednak o takich świętych gralach, do których zwykli śmiertelnicy nigdy nie będą mieli dostępu, a których koszt porównywalny jest z kawalerką na warszawskim Mokotowie. Są więc jakieś horrorki na PlayStation dwa, bzdury na Sega Mega C D, czy niewirtualna gra na Virtual Boya. Ale chyba takim najbardziej legendarnym i pożądanym tytułem jest pewien japoński R P G o narzeczonej osła ze Shreka. Ej, zaraz, to chyba trochę potwarz prezentować grę Segi muzyką z gry jej największego konkurenta. Chociaż chyba największym konkurentem dla Segi była sama Sega. Anyway, oddajmy poległym nieco szacunku i zróbmy to jak należy. Tak, głoduję od trzech miesięcy. Wyślijcie S M S o treści pomagam. Panzer Dragoon to seria o tyleż ciekawa, co tragiczna. Pierwsze dwie odsłony były arcade'owymi rail shooterami, które stanowić miały o sile biblioteki najnowszej wówczas konsoli Segi, Saturna. To trochę tak, jakby stanowić o sile chuderlawego anemika, który jest martwy. Od dekady. Ale żarty na bok, bo przecież sam Saturn był całkiem zacną konsolą, która spokojnie mogła nawiązać równą walkę z PlayStation czy Nintendo sześćdziesiąt cztery. Wystarczyło wydawać dobre, oryginalne tytuły, jak na przykład Panzer Dragoon, ale też Sega Rally, Burning Rangers, czy może cokolwiek z Soniciem? Cokolwiek dobrego na Saturna? Może? Ostatecznie te dziewięć milionów sztuk konsol na tle ponad czterdziestu baniek PlayStation i trzydziestu trzech Nintendo wyglądało niezbyt okazale. Stało się tak nie przez słabą moc obliczeniową czy brak dobrych gier, ale głównie przez kompletnie spieprzony marketing, za który winić możemy japoński oddział Segi i zmarłego trzy lata temu Berniego Stolara, zarządzającego ówczesnym Sega of America. Seria kretyńskich decyzji podjętych w cyklu życia Saturna zaowocowała powolną agonią firmy na rynku sprzętu do grania, która przypieczętowana została późniejszą porażką Dreamcasta. Tym samym potencjał sprzętu i ludzi, którzy chcieli tworzyć na niego gry, nigdy nie został do końca wykorzystany, a jego szczytowe osiągnięcie, czyli najlepszy J R P G, w jakiego grałem kiedykolwiek, praktycznie zaginął w mrokach dziejów, bo tylko Japończycy będą chcieli grać w R P G. Dzięki, panie Stolar. Siemanko, z tej strony Maxior i dziś opowiem wam o Panzer Dragoon Saga, wydanym wyłącznie na Sega Saturn.
Jak już wspomniałem, dwie pierwsze gry, oprócz tego, że ich nazwa była dziwaczną hybrydą japońsko-niemiecką, a to się historycznie trochę źle kojarzy. Były typowo arcade'owymi strzelankami na szynach, w których na plecach tytułowego pancernego smoka przemierzamy postapokaliptyczny świat, tocząc heroiczne boje z wszelakimi biomechanicznymi stworami oraz okrętami powietrznymi złowrogiego imperium. I z jakiegoś powodu ktoś stwierdził, że tak prosty koncept ma potencjał na stworzenie na jego bazie całkiem poważnej gry R P G. I miał rację! Panzer Dragoon Saga jest bezpośrednią kontynuacją części pierwszej, która jest kontynuacją części drugiej, więc tak naprawdę chronologia jest odwrócona, bo jedynka jest dwójką, dwójka jedynką, a trójka trójką. To jest chińska matematyka i nie interesuj się. Anyway, saga rozpoczyna się około trzydzieści lat po zakończeniu jedynki, czyli dwójki. Wcielamy się dosłownie w młodego najemnika imieniem Edge, do którego należy niezwykle pasjonujące zadanie ochraniania imperialnych wykopalisk. Wszechogarniającą nudę przerywa odkrycie w mrokach podziemi niezbyt przyjaźnie nastawionego stwora, który sieje spustoszenie wśród Bogu ducha winnych robotników. Nasz bohaterski protagonista wraz ze swoimi towarzyszami z oddziału rusza na odsiecz. Pomimo liczebnej przewagi nasi dzielni najemnicy zostają szybko zdziesiątkowani. Ostatecznie Edge pokonuje stwora za pomocą wyrzutni rakiet. Radość nie trwa jednak zbyt długo, gdyż szybko okazuje się, że niedobitki przetrwały tylko po to, by zostać wyrżniętymi przez przywdziewających imperialne barwy piratów pod wodzą niejakiego Kravena. Edge poprzysięga zemstę, w której jednak przeszkadza mu nieco fakt postrzelenia i zepchnięcia w przepaść w objęcia śmierci przez jednego z piratów. Pech jednak chce, że chłopakowi udaje się przeżyć, odnaleźć na dnie wąwozu starożytny pistolet, a kierując się do wyjścia natknąć również na stado przyjaciół wcześniej ubitego stwora. Na ratunek niespodziewanie przybywa jednak tytułowy pancerny smok, który od tej pory zamierza towarzyszyć Edge'owi w wendecie, zrozumieniu motywacji Kravena, Imperium i całej reszty. Oraz standardowo uratować świat Pinky. Fabuła jest niezwykle mocnym punktem tytułu, nie tylko ze względu na treść, ale i sposób narracji. Poczynając od tego, że wszystkie dialogi w grze są całkowicie udźwiękowione, co nie jest normą w japońskich er pe gach nawet dziś. Ciekawostką jest, że w intrze, otwierającej sekwencji i zakończeniu bohaterowie posługują się fikcyjnym językiem nazwanym przez fanów Panzeris, by już w trakcie samej gry używać jedynie japońskiego. Ciekawy zabieg, bo wydaje mi się, że używanie wymyślonego, niezbyt melodyjnego języka byłoby nie tylko trudne, ale też dosyć męczące w odbiorze. Pozdrawiam Biomutant. Niemniej taki przeskok wprowadza pewną dezorientację u odbiorcy. Ale wiadomo, ja to się zawsze muszę czepiać pierdół, prawda?
Niemniej w pełni udźwiękowione i przede wszystkim dobrze zagrane dialogi robią naprawdę świetną robotę w zaprezentowaniu nam historii i bogatej mitologii świata Panzer Dragoon Saga lub Azel, jak nazywał się japoński oryginał. Co jednocześnie jest imieniem i niejako funkcją jednej z bohaterek. I właśnie ta mitologia obok samej warstwy fabularnej też jest niezwykle mocną kartą atutową w talii gry. Bo zdawać by się mogło, co też postawiłem jako tezę chwilę wcześniej, że nic głębokiego nie może nam zaoferować seria zręcznościowych strzelanek na szynach, w których po prostu latamy na smoku. Tylko że nie! Sam świat to w pewien sposób postapokaliptyczna wizja planety wyniszczonej przez wojny i porzuconej przez rządzącą nią tysiące lat wcześniej wyższej inteligencji, nazywanej tutaj bardzo oryginalnie starożytnymi. Ci odeszli, pozostawiając po sobie nieco zaawansowanej technologii, niezbyt imponujących ruin i trochę złych wspomnień. Sprawiło to, że ludzkość musiała, korzystając ze skrawków pradawnej wiedzy, dźwignąć się z kolan, założyć osiedla i próbować funkcjonować względnie normalnie, będąc niepokojonymi przez owoce genetycznej inżynierii swych przodków w postaci agresywnych bestii panoszących się tu i ówdzie. Nie mogło też zabraknąć klasycznych dla gatunku antagonistów, w tym samego Imperium, które na gruzach świata postanowiło stworzyć swoją wizję ładu i porządku. Chociaż może nie do końca mamy tutaj do czynienia z szerzeniem demokracji za pomocą ołowiu i napalmu, ale bardziej z pozyskiwaniem potężnych narzędzi, by osiągnąć to, co każdej nocy Pinki.
Opanowywać świat.
Imperium w Panzer Dragoon to typowy autorytarny twór dążący do zdobycia całkowitej władzy, a przy okazji sięgający po starożytne technologie, których nikt w pełni nie rozumie, ale wszyscy chcą używać. Bo przecież nie ma lepszego pomysłu niż grzebanie w reliktach dawno wymarłej cywilizacji i wykorzystywania ich jako narzędzie ucisku i zniszczenia celem osiągnięcia absolutnej dominacji. W końcu nie ma żadnego logicznego powodu, dla którego poprzedni gospodarze tego świata z powierzchni rzeczonego zniknęli, prawda? Imperium toczy nieustanną walkę, próbując zapanować nad kontynentem i zdobyć nieograniczony militarny potencjał. W tle tej całej batalii jest jednak coś więcej. Oczywiście tajemnica starożytnej cywilizacji, ich prawdziwych intencji, geneza powstania grasujących po planecie bestii i cała reszta niezrozumiałych pozostałości przemądrzałych przodków. Ważni jednak są tutaj też zwyczajni ludzie, którzy próbują po prostu żyć i dostosować się do spartańskich warunków panujących wokół nich, odcinając się od jakiegokolwiek konfliktu. Gra pokazuje nam w sposób bardzo dosadny, jak wysoką cenę niejednokrotnie płacą zupełnie niewinne postronne osoby, podczas gdy wielcy władcy toczą ambitne wojny o wyższe cele.
Antywojenny przekaz jest tu tyleż oczywisty, co niepodany w sposób prostacki i łopatologiczny. W bardzo organiczny sposób przekonujemy się, jak wielkie konflikty odciskają piętno na egzystencji zwykłych ludzi. To jest jeden z tych momentów, kiedy giereczka przestaje być wspaniałą opowieścią o wielkim typie z jeszcze większym mieczem, który dzięki sile przyjaźni pokonuje złe zło siedzące na szczycie zamku za siedmioma górami, które kręci wąsem i knuje, jak wszystkim zepsuć dzień. Tutaj zło jest dosyć szare. Bo nawet ostateczne starcie z głównym antagonistą zasiewa w nas ziarno niepewności, że może z jakiegoś powodu ma on troszeczkę racji. Fabuła rozwija się powoli, ale wciąga jak sieczkarnia niezbyt uważnego entuzjasty rolnictwa. Warto docenić, że gra nie wykłada nam wprost ekspozycji i nie tłumaczy wszystkiego jak niewyedukowanej małpie. Dlatego też nieocenione jest zaglądanie w każdy kąt, przysłuchiwanie się rozmowom N P C-ów czy uważne czytanie znalezionych dokumentów, co pozwala nam poskładać opowieść do kupy, dodając do niej brakujące elementy, ale też wiele smaczków dla zaznajomionych z dwiema pozostałymi grami serii. Ale historia historią, a przecież istotą tego typu tytułów jest mięsisty, angażujący gameplay. Tutaj Panzer Dragoon Saga zdecydowanie wyróżnia się na tle innych przedstawicieli swojego gatunku. I to wyróżnia się niezwykle pozytywnie, ponieważ chociażby system walki w doskonały sposób łączy spuściznę zręcznościowych strzelanek na szynach z turowym tłuczeniem oponentów. Mamy tu system turowo-aktywny, w którym nie tylko zadajemy soczyste razy oponentom, ale też pozycjonujemy się względem nich, szukając optymalnego ustawienia dla zadania jak najwyższych obrażeń w wyznaczone słabe punkty lub znalezienia się poza zasięgiem rażenia przeciwnika. Dysponujemy dwoma rodzajami podstawowych ataków: precyzyjną serią z pistoletu dzierżonego przez Edge'a oraz samonaprowadzającymi laserami smoka, nad którymi nie mamy bezpośredniej kontroli. Musimy więc odpowiednio lawirować naszym umiejscowieniem i typem ataku, by zoptymalizować zadane obrażenia. Oprócz tego do dyspozycji mamy całą masę przedmiotów zużywalnych
Zarówno w ofensywie, jak i też w defensywie.
oraz wszelaką, nazwijmy to, magię, na którą składają się potężne umiejętności naszego smoczego podopiecznego zużywające grową manę. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, to mamy bezpośrednią kontrolę nad specjalizacją smoka i za pomocą czterech suwaków możemy określić, czy nasz gad ma być skupiony na magii, szybkości oraz...
Zarówno w ofensywie, jak i też w defensywie.
Możemy tych czynności dokonywać płynnie niemal w dowolnym momencie, zmieniając charakterystykę smoka tak, by najlepiej odnalazł się we właśnie toczonym starciu. Najciekawsze w tym jest, że wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym. Trzy paski akcji ładują się dynamicznie, a szybkość tegoż ładowania zależna jest od atrybutu zręczności naszego smoka. Nie możemy więc się obijać, bo przeciwnicy nie będą czekać grzecznie, aż zdecydujemy się sprzedać im luja z całej epy i kołowrotek. To daje walkom świetne tempo, jednocześnie nie sprawiając, że musimy wykazywać się nadludzkim refleksem niczym w jakichś Soulsach.
Tym samym liczne random encountery przestają być przykrym obowiązkiem, kiedy walki są szybkie, dynamiczne i po prostu przyjemne. Rzekłbym nawet, że jest ich zdecydowanie za mało, by móc w pełni nacieszyć się tym fantastycznym systemem, które Team Andromeda nam zgotowało. Niby tak, ale wiąże się to z pewnym malutkim, maleńkim, maciupeńkim problemem. Ta gra jest zwyczajnie zbyt łatwa. Bo owszem, walki z bossami mogą czasami sprawić jakąś trudność. W dużej mierze są bowiem zagadkami sprawdzającymi naszą spostrzegawczość i znajomość mechanik w grze. Niemniej, kiedy już jako tako ogarniamy, wiemy, co mamy do dyspozycji i co jest najskuteczniejsze względem konkretnych przeciwników, starcia stają się banalnie wręcz łatwe. Co w sumie jest bardzo niecodzienne w gatunku japońskich er pe gów, które przecież trwają tryliardy godzin, a starcia z ostatecznymi bossami to droga krzyżowa, usłana rzucanymi pod nogi nawet nie kłodami, a rozżarzonymi głazami, do których musimy przygotowywać najlepszy sprzęt, przedmioty i wyposażenie oraz pokłady anielskiej cierpliwości, by chociaż zamarzyć o triumfie. Że przypomnę niedawno ukończone przeze mnie Ni no Kuni, w którym chciałem przyoszczędzić i do ostatniej walki stanąłem praktycznie bez przedmiotów leczących, co zaowocowało wynalezieniem kilkunastu nowych przekleństw. W Panzer Dragoon Saga tego nie uświadczycie. I może to też zostało odziedziczone po arcade'owych przodkach, którzy do najtrudniejszych gier nigdy nie należeli. Wiąże się to też trochę z
Oczywiście!
rozwojem postaci. Następuje on automatycznie wraz ze zdobywaniem doświadczenia. Punkty atrybutów rozdawane są samoistnie, więc w zasadzie na niewiele rzeczy mamy tutaj wpływ. Poza naszymi zaklęciami, które zdobywamy wraz z rozwojem smoka, a ich typ jest zależny od aktualnej specyfiki podopiecznego. Jeżeli jednak, tak jak ja, korzystacie głównie z wersji zrównoważonej, umiejętności przydzielane są losowo. Z biegiem czasu nasz smok jeszcze ewoluuje, uzyskując groźniejszy wygląd i większą moc lasera, ale poza ostateczną formą nie mamy na to większego wpływu, bo dzieje się to wraz z rozwojem fabuły. No i właśnie z tym rozwojem wiąże się stosunkowo mała ilość walk, bo i tak prostą już rozgrywkę potrafi jeszcze ułatwić grind. Bo leveluje się dosyć łatwo i szybko, a poziom przeciwników nie jest skalowany względem naszej postaci. W związku z tym, jeśli tylko trochę pogrzebiemy w świecie i naprawdę niewiele zbaczamy z wyznaczonej głównej ścieżki, jesteśmy w stanie natłuc tak wysoki poziom, że większość przeciwników pada po jednym soczystym luju ogłuszaczu. A propos eksploracji, to stanowi ona kolejny mocny punkt tytułu. Podróżujemy na smoku, przemierzając różnorodne lokacje, od pustynnych ruin po starożytne fortece, a nawet tajemnicze organiczne struktury rodem z gigerowskich dzieł. No i oczywiście podziemia, po których popylamy na jakimś pierdzącym skuterku. Jesus, jak ja nienawidzę tej sekwencji.
Nie mamy co prawda do czynienia z najgigantyczniejszym światem w historii gier wideo, ani nawet jednym z większych. Kontynent, który przyjdzie nam zwiedzać, jest dosyć skondensowany, ale dzięki różnorodności lokacji nie mamy poczucia błądzenia po jednym smętnym korytarzyku. Oprócz latania przyjdzie nam też pozwiedzać kilka miejsc, w tym jedno większe miasto na piechotę, prowadząc dialogi, robiąc zakupy i zwyczajnie obserwując życie mieszkańców tego zapomnianego przez bogów miejsca. Wszystkiemu dodaje niezaprzeczalnego uroku specyficzny styl graficzny, niezwykle charakterystyczny dla gier z Saturna. Niewyraźne tekstury i kanciaste obiekty w sumie bardzo dobrze wpisują się w ogólną stylistykę zarówno samej gry, jak i całej serii. Jest w tej oprawie coś ciekawego, że wystarczy rzut okiem i od razu wiemy, że mamy do czynienia z grą z serii Panzer Dragoon. I może to nie jest najpiękniejsza z gier gatunku, ani nawet swoich czasów, ale nie można odmówić jej nieodpartego uroku i charakteru. Godne podziwu jest też to, jak twórcy obchodzili ograniczenia technologiczne, z którymi przyszło im się mierzyć. Jak powszechnie wiadomo, Saturn z grafiką trzy D specjalnie się nie lubił, co odbiło się na jakości oprawy i wydajności wielu tytułów. W Panzer Dragoon Saga wiele do życzenia pozostawia chociażby odległość rysowania. Mimo to jednak gra nadal wygląda dobrze i utrzymuje raczej stałą, satysfakcjonującą płynność. Całości dopełnia fantastyczna ścieżka muzyczna, łącząca industrialny sznyt metalicznych brzmień z przywodzącymi na myśl tradycyjne utwory dzikich plemion, instrumenty dęte i perkusyjne. To wszystko przeplatane monumentalnymi, niemal sakralnymi utworami przygrywającymi podczas starć z bossami tworzy unikalny klimat świata Panzer Dragoon. Gra ma jednak kilka drobnych problemów, poczynając od wspomnianego poziomu trudności, aż po fakt, że jest dosyć krótka jak na R P G. Bo całość można ukończyć w okolicach piętnastu godzin, niespecjalnie się spiesząc. Nie jest to wynik imponujący, szczególnie dziś, kiedy gry bez treści, fabuły, gameplayu i sensu chwalą się jedynie swoimi walorami mierzonymi w godzinach. I można to postrzegać jako wadę, bo przecież takie Final Fantasy czy wspomniane przeze mnie Ni no Kuni to gry na godzin kilkadziesiąt, którym fabularnie niczego nie brakuje. Biorąc jednak pod uwagę, że gra ma rodowód arcade'owy, a we wspomnianym czasie jest w stanie odpowiednio nakreślić mitologię świata, zbudować postaci i zamknąć fabułę, można nie tyle przymknąć oko na jej długość, ale nawet potraktować ją jako zaletę. Dostajemy piętnaście godzin bez specjalnych dłużyzn, zbędnego grindu, nudnych fetch questów, przeciągniętych, nadętych monologów, czy nic nie wnoszących do historii czy świata wątków. W tej grze samo gęste idzie, aż się paski grzeją. Dostajemy tak intensywne growe doświadczenie, z jakim rzadko przychodzi ostatnio obcować. Dlatego ocenianie gry przez pryzmat samej jej długości byłoby niesprawiedliwe i krzywdzące. Tak, wiem, że czekacie na żart o długości i o tym, że ona nie ma znaczenia. Nawet nie mam zamiaru się domyślać. Penis, okej? Chodzi wam o penisa. Niestety, największym problemem gry obecnie jest jej dostępność.
A właściwie brak wynikający z genialnej polityki Segi. Gra zebrała świetne recenzje po swojej japońskiej premierze, jednak ówczesny szef Sega of America Bernie Stolar stwierdził, że Amerykanie to w R P G grać nie chcą i nie będą, bo wolą samochody i sportówki. W związku z tym do U S A trafiło jedynie dwadzieścia tysięcy kopii gry, które rozeszły się w dwa dni. Później wypuszczono jeszcze kilka tysięcy i na tym koniec. W sumie dosłownie koniec, bo to była jedna z ostatnich gier Segi wydanych na Saturna poza Japonią. W Europie było jeszcze zabawniej, bo na nasz kontynent trafiło zaledwie około tysiąca kopii. Pomimo tego, że pierwsza płyta była dołączana jako demo do brytyjskiego Sega Saturn Magazine, włodarze korporacji niespecjalnie wierzyli w sprzedaż gry w naszym regionie. Dodając do tego niemal zerowy marketing poza kilkoma drobnymi reklamami w prasie i wysłaniu dziesięciu egzemplarzy dziennikarzom, mieliśmy niewątpliwy sukces w postaci sprzedanych nieco ponad stu trzydziestu tysięcy kopii, co w porównaniu do dziesięciu milionów Final Fantasy robi niemałe wrażenie. Dlatego teraz, żeby zagrać, trzeba zastawić dom i sprzedać organy sympatycznemu Albańczykowi z sąsiedztwa. Albo bardzo mocno się nagimnastykować. Kilka lat temu Rozkminator z kanału Elektroskansen opowiedział o swojej prowizorycznej metodzie na zagranie w grę i naprawdę jestem pełen podziwu, że chociaż było to głupie, to zadziałało. Ewentualnie jeśli sumienie wam na to pozwala, możecie ściągnąć ROM z internetu. To znaczy nie możecie, okej? I spróbować szczęścia na emulatorze, co też nie jest takie łatwe i przyjemne, bo Saturn nie jest zbyt wdzięcznym sprzętem do emulacji, więc nieco fikołków wymaga, by grę uruchomić i względnie spokojnie ukończyć. Na remaster raczej też nie mamy co liczyć, bo kod źródłowy zaginął, a remake chyba w ogóle dla nikogo nie jest tematem. I straszna szkoda, bo Panzer Dragoon Saga to jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy J R P G, w jakiego grałem kiedykolwiek. To jest gra nietuzinkowa i naprawdę genialna. I jednocześnie to jest gra, na którą gracze po prostu zasługują. Nie chciałbym teraz być obrońcą ludu uciśnionego przez kulturowe wykluczenie, które w ogóle nie jest rzeczą, ale tym filmem bardziej chcę zwrócić uwagę na fakt, że nas jako graczy, jako całą społeczność przez głupią politykę wydawniczą i serię złych decyzji ominęło coś naprawdę wartościowego. To nie jest przypadek Rule of Rose, na którym politycy chcieli budować swoje kariery i które oczywiście miało fantastyczną fabułę, ale grą per se było raczej przeciętną. Panzer Dragoon Saga to tytuł wybitny, który zasługuje na swoje zaszczytne miejsce w historii. I to tyle. I tą kronikarską myślą kończę. Cześć.